Siemano, z tej strony r3cord i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zaprezentuję wam serwis, który wypłaca skiny za granie na serwerach społeczności. I dobra, jest to serwis goboosting.pl, link oczywiście macie w opisie, serdecznie was zapraszam i już wam tłumaczę, na czym to polega. Warto zaznaczyć, że jest to polski serwis stworzony przez Polaka, także wspierajmy go, używajmy tego serwisu, a nie jakieś zagraniczne inne strony. Pierwsze to jak wejdziemy na stronę, to zobaczymy takie oto coś, czyli stronę. Żeby zacząć zarabiać, musimy kliknąć oczywiście zaloguj się. Logujemy się przez Steama, także nie ma problemu w podawaniu jakichś e-maili i tym podobnych. Jak widzicie tutaj jeszcze po zalogowaniu się, ale przed wrzuceniem na ten serwis wyskakuje nam powiadomienie o RODO, które musimy zaakceptować, czyli o przetwarzaniu danych. Niestety takie teraz mamy prawo. Po prostu zaznaczamy, akceptujemy i powinno nas przenieść na nasz serwis. No i dobra, już się znajdujemy na stronie. I jak to działa? Już tłumaczę. Jak widzicie, tutaj mamy oferty, czyli serwery, które płacą nam za granie na nich. Są różne stawki. Ogólnie, jak widzicie, to jest stawka za godzinę, na przykład 33, 31, BatCave.pro 31 płaci. Ogólnie jeden kredyt to jest 1 grosz, czyli 100 kredytów to jest złotówka. Możecie powiedzieć, że to mało, ale tak naprawdę i tak robicie to, co byście robili, czyli gracie na serwerach w CS-a, byście to na pewno i tak robili i nie mówcie, że nie, a łączyć przyjemne z pożytecznym to chyba fajnie, tak? Możecie wypłacić tutaj różne skiny i pokażę wam potem, jak to się robi. Najpierw wam zaprezentuję, jak zacząć zarabiać, czyli my tutaj mamy na przykład różne oferty. Ja tutaj wejdę na serwer batcave.pro, wejdę sobie na Deadrana. Widzicie 31 kredytów za godzinę. Mamy mapę, mamy IP, mamy wszystko. Musimy wziąć tutaj, kliknąć tę oto strzałeczkę opcję na właśnie na ten serwer, na który chcemy wejść. I widzicie aktualna oferta do serweru IP. CSGO Boosting, nazwa serweru, macie tutaj nazwę, mapę, ilość graczy, ostatnią aktualizację ile sekund i macie także napisaną ofertę. Jak widzicie, jest 31 kredytów za godzinę gry na serwerze, oferta aktywna od godziny 14 do 22. Czasami właśnie serwery mają różne wymagania, na przykład tutaj też macie, może być maksimum 8 graczy. Jeżeli te wymagania są przekroczone, to automatycznie przestajecie zarabiać. Także polecam wam sprawdzać co jakiś czas, czy wam te kredyty przybywają na konto. Kredyty macie tutaj właśnie w prawym górnym rogu. Jak widzicie, ja mam 1500 kredytów, czyli 15 zł. I co jakiś czas po prostu musicie sprawdzać, czy wam przybywają. I na zaakceptowanie oferty macie 5 minut. Widzicie, po zaakceptowaniu oferty masz 5 minut, aby połączyć się z serwerem. Kredyty będą naliczane od momentu połączenia, czyli akceptujemy ofertę i teraz w tym momencie mamy 5 minut na dołączenie na serwer. Widzicie, jest tutaj odliczanie, masz 292 sekundy, aby połączyć się z serwerem. Klikamy połącz z serwerem Otwórz Steam Client, Bot Scraper, albo po prostu kopiujemy IP i dołączamy przez IP. I ja w tym momencie zaprezentuję wam, że te oto kredyty do nas przybywają za granie. Jak widzicie, w tym momencie dołączam na serwer i zaprezentuję wam, że te kredyty się dodają. Oczywiście za godzinę mamy 31 groszy. Może ktoś z was powiedzieć, że co to jest, lepiej iść do pracy. No niby tak, ale dla osoby, która i tak gra na jakimś serwerze albo szuka jakiegoś serwera konkretnego, Dead Run, Base Builder albo jakieś inne tryby i zobaczy ofertę, gdzie może sobie dodatkowo zarobić, wypłacić jakieś skiny, przyjmijmy za 10 zł, to już zawsze coś jest, tak? Nie gracie za darmo, tylko macie za to jakieś pieniądze. Także na dłuższą metę, jeżeli będziecie tak grali przez ten serwis, to naprawdę możecie dorobić jakieś taniej kosy za 200-300 zł. Ja właśnie dołączyłem na serwer i w tym momencie patrzymy. Ja tutaj, o, odświeżyło. Od momentu połączenia liczy nam kredyty, jak widzicie, już tutaj jestem gracz 2 na 15. Dołączyłem, także nie mam co się martwić. Aktualna stawka za godzinę 31. I w tym momencie sobie pogramy trochę i zaraz wam zaprezentuję, że te kredyty faktycznie się dodają. Jak widzicie, moje kredyty zostają mi naliczane. Zarobiłem w tym momencie pół kredytu, czyli pół grosza. Zagranie, no, ciut na tym serwerze, tak naprawdę kilka minut. Więc to nie jest tak, że wam się te kredyty naliczają tylko za godzinę, czyli za przegraną godzinę dostajecie 31 kredytów, ale te kredyty wam się naliczają w trakcie, czyli nie musicie przegrać pełnej godziny. Jeżeli tutaj w tym przypadku zagracie pół godziny, czyli 30 minut, to dostaniecie po prostu 15,5 kredytu, czyli 15,5 grosza. Co jest bardzo fajną opcją, że nie trzeba pełnej tej godziny grać, żeby dostawać te kredyty. Ja poczekam, aż uzbieram jeden kredyt, żebyście zobaczyli, że faktycznie mi go doda do mojego faktycznego balansu i potem jak go doda, to po prostu go wypłacę. Jest to naprawdę bardzo fajny serwis, po prostu dostajecie skiny za granie, czyli praktycznie za nic, za darmo, bo każdy to robi. Wieczorkiem możecie sobie wejść, wybrać jakiś serwer, dołączyć i grać. Jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna opcja. No i dobra, zagranie kilka minut na tym serwerze zarobiłem właśnie 1,5 grosza, 1,55 kredytu, także ja zakończę ofertę. Kliknę zakończ ofertę, zakończyłem ofertę, wyjdę z serwera, wychodzę. Grałem na serwerze batcave.pro, pewnie znacie tą sieć, serdecznie na nią zapraszam także. I jak widzicie, po zakończeniu oferty moje kredyty zostały dodane do mojego balansu. Mam w tym momencie 1501 i 55 setnych kredytów. Jeżeli chcecie wypłacić skiny, macie tutaj taką zakładkę wypłać skiny, klikamy wypłać skiny. Jak widzicie, tutaj mamy ważną informację, którą Warto wiedzieć, czyli wyślij ofertę ze skinem, który chcesz wypłacić od naszego bota. W wiadomości do oferty wpisz goboosting.pl. Pamiętajcie, żeby to wpisać, ponieważ jeżeli tego nie wpiszecie, to wasza oferta zostanie wam odrzucona. Oczywiście nie zabiorę wam kredytów, ale wasza oferta zostanie odrzucona. Na jedną ofertę może przypaść tylko jeden skin do wartości maksymalnej 5 zł. Jeśli chcesz wypłacić więcej skinów, wyślij kilka ofert. Jeśli skin jest warty więcej niż 5 zł, wymagana jest akceptacja przez administratora, zwykle kilka chwil. Czyli na jedną ofertę możemy wypłacić jednego skina wartego poniżej 5 zł, wtedy wypłacamy go od razu, a jeżeli jest powyżej 5 zł, to musimy kilka chwil poczekać na akceptację. Ja wypłacę skina wartego więcej niż 5 zł i mniej niż 5 zł, żebyście zobaczyli, jak to działa i wygląda. Także tutaj możecie jeszcze sprawdzić listę skinów. Oczywiście ona jest poglądowa, jak tutaj jest napisane, ponieważ skiny są aktualizowane co dzień, także mogą już być wypłacone albo ciągle być na bocie. Także warto sobie włączyć tą zakładkę obok, żebyście wiedzieli, ile jaki skin kosztuje. Ja wejdę na pierwszego bota i wejdę w inventory bota. Tutaj musicie wybrać oczywiście Counter Strike'a i tutaj znajdę coś, co mógłbym wypłacić, czyli na przykład ten kluczyk sobie wypłacę, przeciągnę kluczyk, tutaj przeciągnę kluczyk, kluczyk biorę i tutaj w tym polu include a message with your offer musimy wpisać to, co tam było, czyli goboosting.pl i wpisujemy, możecie skopiować, ja napiszę goboosting.pl i w tym momencie klikamy i make offer i nasza oferta zostaje wysłana. Jak widzicie, moja oferta została wysłana i teraz czekamy na potwierdzenie przez administratora, a w tym momencie ja wyślę tańszą ofertę. Jak tutaj właśnie widzicie, moje kredyty zostały pobrane i zostało mi 427 kredytów, czyli to jest 4 zł ponad, 4 zł 27 groszy. Jeżeli znajdziemy tu jakiś item, który chcemy wypłacić, to możemy po prostu wziąć tutaj, go znaleźć na tej liście. Aha, ja go tutaj muszę znaleźć. O, albo na przykład wypłacę tego 5-7, po prostu żeby go wypłacić, kopiuję sobie tę oto nazwę. Wchodzimy na bota drugiego, jest bot drugi, wchodzimy w jego inventory, CS i jeżeli chcemy ten konkretny item wypłacić, to tak jak ja tutaj robicie, kopiujecie i start typing item name tutaj wpisujemy. I jak widzicie, go niestety prawdopodobnie nie ma na tym bocie, czyli musimy znaleźć coś innego.
A jednak jest, czyli na innym bocie po prostu był, włączyłem innego bota. Jest nasz item, także mogę go wziąć. Factory New. Factory New, wszystko się zgadza, tak możecie w tych itemów wyszukiwać z tej listy. Przeciągam go, klikam wyślij ofertę, wpisuję, pamiętajcie o tym goboosting, wpisuję goboosting.pl, wpisuję make offer i moja oferta została wysłana. I teraz tylko czekam, aż zostanie potwierdzona. Moje oferty wszystkie dwie są, poczekam, aż się potwierdzą. Zobaczcie, już kredyty mi pobrało, zostało mi tylko 5 kredytów, 5,5 kredytu, czyli 5 groszy. Moje oferty tutaj stoją. Także w tym momencie sobie poczekamy, aż moje oferty zostaną potwierdzone. Jak widzicie, kluczyk został już potwierdzony. Ile to zajęło? Może 5-10 minut. Warto poczekać, bo za granie dostać 10 zł. Za tak naprawdę no, coś, co robicie na co dzień. Fajnie, bardzo fajna sprawa, tak. I teraz tylko czekam, aż mi potwierdzi tutaj tego 5-7. A o tym 5-7 wam pokażę screenshota, w komentarzu przypięty będzie komentarz i tam zobaczycie screenshota, że faktycznie mi ten także 5-7 doszedł, bo jak wejdziemy do mojego ekwipunku, to widzicie, że ten kluczyk mam. To ja jeszcze wam zaprezentuję inną funkcję tego serwisu. Oprócz tego, że możecie zarabiać na tym, że gracie na serwerach społeczności, to możecie zarabiać po prostu z refów. Jeżeli chcecie zarabiać, to klikacie po prostu tutaj te kółko zębate, klikacie system poleceń i tutaj macie swój link, dzięki któremu dostajecie 10% kredytów, które zarobią osoby przez ciebie polecone. Czyli jeżeli twój kolega zarobi złotówkę, to ty od niego zarobisz 10 groszy. Im więcej osób polecicie, tym więcej zarobicie. Także to jest też naprawdę bardzo fajna opcja na zwiększenie waszych zarobków oprócz grania na tym serwisie. Oczywiście nie mówię, że tutaj zarobicie pensję taką jak w pracy, ale naprawdę dostawać pieniądze za coś przyjemnego, to naprawdę się opłaca i polecam. Jeżeli się postaracie, to po dłuższym czasie na pewno zbieracie kosę za granie. Także naprawdę go polecam, jest bardzo fajny, jest przede wszystkim stworzony przez Polaka, także to się ceni. Wspierajmy naszych twórców, zapraszajcie także swoich znajomych, polecajcie go. Pamiętajcie o linku w opisie, zarejestrujcie się z niego i przetestujcie ten serwis. Także to było na tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli wam się film spodobał, to zasubskrybujcie mój kanał, polajkujcie, skomentujcie. Na razie!